Od lewej przesuwają się kolejne plansze. Na każdej tytuł Idymy na plac. Warsztaty w plenerze. Idymy na plac to cykl warsztatów plenerowych, podczas których odkrywamy bogactwo śląskiej kultury. Uczestnicy biorą udział w cyklu warsztatów z różnych dziedzin rękodzieła, plastyki, rekreacji i animacji realizowanych w terenie. To spotkania z kulturą okraszone świetną zabawą, bo na placu zawsze dzieje się coś ciekawego. Pod tytułem na kolejnych planszach Graczki Śląskie, część druga. Warsztaty animacyjno-rekreacyjne dla rodzin z dziećmi. dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Portrety. Warsztaty kreatywne. dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jesienne cuda wianki. Warsztaty tworzenia wianków z suszu. dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pod planszami na białym pasku logotypy. Przy nich Fundusze Europejskie, Rzeczpospolita Polska, dofinansowano przez Unię Europejską, Województwo Śląskie. Graczki Śląskie, część druga. Słoneczny dzień. W parku brukowane alejki z drewnianymi ławeczkami, w tle plenerowa siłownia. Dzieci zbierają się dookoła dwóch młodych kobiet. W ich rękach listy obecności. Jedna z nich, Lidia Korzeniowska-Drapacz, animatorka działań kulturalnych projektu, blondynka w kręconych półdługich włosach, prowadzi dzieci na miejsce zabawy. Na bruku mały, zaostrzony z dwóch stron patyczek. Kolejne dzieci w dłoniach trzymają metrowy kij z ozdobnymi zielonymi wstążkami na końcu. Kijem uderzają w zaostrzoną końcówkę patyczka, tak zwaną klipę. Ten wystrzeliwuje. Kolejnym krótkim patyczkiem dzieci odmierzają odległość do zaostrzonego patyczka. Animatorka pomaga dokonywać pomiary. Kolejna gra to Serso. Lidia Korzeniowska-Drapacz rozdaje dzieciom małe pomarańczowe pachołki treningowe. Tłumaczy zasady. Dzieci stają kilka kroków od siebie. W odwróconym pachołku piłeczka. Dzieci przerzucają ją sobie, trzymając dłońmi za pachołek. Blond dziewczynka w okularach gra z nieco niższym chłopcem w zielonej koszulce. Piłka zgrabnie przeskakuje od jednego do drugiego pachołka. Animatorka notuje na białych kartkach, na nich tabelki. Razem grają dwaj blondyni, w czarnej i w błękitnej koszulce. Piłka ląduje w krzakach. Równo ostrzyżony na grzybka chłopiec w czarnej koszulce schyla się po nią. Piłka przeskakuje z rąk do rąk, na twarzach chłopców uśmiechy. Dzieci oddają pachołki i piłeczkę. Kolejna gra. Na chodniku ustawiony pomarańczowy krzyżak z pięcioma kolorowymi, pionowymi palikami. Dzieci, stojąc w różnych odległościach, rzucają w kierunku palików kolorowe obręcze. Chłopiec w pomarańczowej koszulce, stojąc niemal nad krzyżakiem, trafia obręczą na palik. Dziewczynka w okularach podnosi z ziemi krzyżak, pachołki, piłeczki, zanosi je na miejsce zbiórki.
Kolejna gra to knefle, ze śląskiego guziki. Przy białej parkowej tablicy informacyjnej na brukowanym chodniku ponumerowane pola. Animatorka rozdaje dzieciom białe guziki. Na guzikach grafiki kolorowych owoców. Uczestnicy rzucają nimi w parkową tablicę informacyjną. Guziki odbijają się od niej, spadają na ponumerowane pola. Guzikiem rzuca druga animatorka w okularach o długich blond włosach. Dzieci zbierają swoje guziki. Kolejne zabawy. Dzieci na trawie rozkładają kolorowe koce, rozsypują małe drewniane kosteczki. Jedną kosteczkę podrzuca Lidia Korzeniowska-Drapacz, chłopiec w okularach, chłopiec w zielonej koszulce i blond dziewczynka w okularach. Lekko z góry, w zwolnionym tempie kolejne dzieci podrzucają kosteczki, głowy zadarte, usta rozchylone. Kolejna zabawa. W dłoniach animatorki zabawkowe proce, szlojdry. Dzieci z kobietą idą pod białą tablicę informacyjną. Na niej na żółtych linkach montują okrągłą tarczę. W jej centrum liczba sto. Dzieci jedno po drugim celują do tarczy małymi kulkami. Animatorka wyniki zapisuje w tabelkach. Pora na przekąski. W punkcie zbiórki animatorki częstują dzieci okrągłymi wafelkami. Lidia Korzeniowska-Drapacz pochyla się nad tabelkami, na kalkulatorze podlicza punkty. Kolejna zabawa. Na trawniku wąska pomarańczowa taśma zaznacza pole gry. Podzielone na dwie grupy dzieci stają naprzeciwko siebie. Gra wzbijanego. Dzieci rzucają w siebie małą biało-czarną piłką, robią przed nią uniki, wyginają się, podskakują, przytulają się po zdobyciu punktu. Blond dziewczynka w okularach bije brawo, uśmiecha się. Chłopiec w czarnej koszulce z fryzurą na grzybka obrywa piłką z bliskiej odległości. Dzieci śmieją się, energicznie podskakują. W miejscu zbiórki dzieci ustawiają się w kolejce. Animatorka odczytuje listę. Uczestnicy warsztatów podchodzą do okrągłej ławeczki, odbierają swoje nagrody. Wśród nich gry planszowe, książki, słodycze, bidony. Dzieci odchodzą parkową alejką. Dziewczynka trzyma za rękę tatę, oboje odchodzą. Kolejne przytulają się z animatorką. Portrety. Pod szarą ścianą z arkadowymi oknami stare ławki szkolne ułożone w kształt litery U. Przy ławkach rozmawiają animatorki działań kulturalnych. Kobiece dłonie nożyczkami wycinają kwiaty z kolorowych arkuszy, nalewają biały klej na papierowy talerzyk. Na ławce pięć pędzli z czerwonymi trzonkami, małe obrazki z portretami świętych.
Na warsztaty nadchodzą rodzice z dziećmi. Za tatą podąża chłopiec z fryzurą na grzybka, ubrany w czarną bluzę i żółtą kamizelkę. Od prawej nadchodzą czterej chłopcy. Uśmiechnięty tata, przed nim dwóch chłopaków. Przechodząc na lewo macha do nas uśmiechnięty ksiądz w średnim wieku. Na listę obecności wpisują się dorośli, dzieci. Na rowerze nadjeżdża chłopiec w okularach, na jego głowie kask. Ujęcia zagęszczającego się tłumu rodziców z dziećmi. Z mikrofonem w dłoni Katarzyna Pawlak, animatorka działań kulturalnych projektu, długowłosa blondynka w okularach. Za szkolnymi ławkami gotowe do pracy dzieci, za nimi gotowi do pomocy rodzice. Katarzyna Pawlak gestykuluje, opowiada, w jej dłoniach przy twarzy ozdobna ramka z wizerunkiem świętego. Z mikrofonem w dłoniach pokazuje pustą ramkę z jasnego drewna, przy niej pędzel zakończony okrągłą gąbką. Dynamiczne ujęcia, skupione twarze dzieci pochylonych nad ramkami. Gąbkowymi pędzlami nanoszą na ramki białą powłokę kleju. Animatorka w podniesionej dłoni trzyma kolorowe obrazki. Na ławkach obok pobielonych ramek wzorzyste serwetki. Rodzice pomagają suszyć ramki energicznym trzepotaniem. Tata w czarnej kurtce dmucha. Kolejny tata w jasnym golfie wymachuje szeroko. Dzieci wybrane wzorzyste serwetki rozkładają, przykładają do ramek. Pędzelkowym włosiem na ramkach delikatnie dociskają wzór. Wycinają serwetkę wewnątrz ramki. Dwoje dzieci. Ich dłonie rozrywają między sobą kwiecistą serwetkę. Dorosłe kobiece dłonie ostrożnie rozwarstwiają serwetkę. Górną, wzorzystą warstwę przekazują dalej w kolejne dłonie. Na parapecie zakratowanego okna kobieta pochyla się nad dokumentem. W jej dłoniach długopis. Kobiece dłonie do ramki kleją mały fragment serwetki. Animatorka z obrazkiem i mikrofonem w dłoniach przemawia. Dziecięce dłonie kleją kolorowe fragmenty serwetek do ramki, smarują je klejem. Kobieta z telefonem pochyla się nad pracą, robi zdjęcie. Lekko z dołu dziewczynka w czarnej kurtce, w dłoniach ramka. Dłonie kolejnej dziewczynki do ramki kleją kolorowe cekiny. Chłopiec ostrożnie niesie gotową ukwieconą ramkę z obrazkiem w środku. Kolejny pokazuje nam swoją pracę, uśmiecha się delikatnie. W żółtym bezrękawniku, uczesany na grzybka chłopiec odchodzi, machając jednorazowym kartonowym talerzykiem. Dziewczynka w różowej kurtce ostrożnie trzyma swoją ramkę. Za nią tata z pędzlem, smaruje klejem. Chłopiec w zielonej bluzie, przed nim na blacie ramka z obrazkiem, w dłoniach chłopca cekiny. W kolorowej ramce ujęta twarz uśmiechniętego rudego chłopca. Blond dziewczynka odkleja kilka czerwonych cekinów. Dłonie pędzelkiem wygładzają klej na ramce. W różowym płaszczu mama uśmiechniętego chłopca ustawia go do zdjęcia. Do fotografii ustawionych troje dzieci. W środku chłopiec w zielonej bluzie, z lewej dziewczynka w różowej kurtce, z prawej rudy chłopiec. Chłopcy odchodzą za mamą w różowym płaszczu. Ujęcia dłoni ostrożnie montujących zdjęcia w przyozdobionych ramkach. Blond chłopczyk wygładza wierzch swojej ramki, dokleja cekiny. Kobiece dłonie pomagają mu zamontować w ramce przezroczystą pleksę, zdjęcie i tylną płytę. Chłopiec podnosi gotową pracę.
Z góry na blacie skończone dzieło. Chłopiec stoi za młodszą dziewczynką w różowym polarze. Dziewczynka oddaje jasną ramkę, w zamian dostaje gotową, zmontowaną z obrazkiem. Uśmiechnięta mama nadchodzi, prowadząc chłopca za rękę. Przy nich z lewej dziewczynka w żółtej kurtce idzie o kulach. Wyciemnienie. Jesienne cudawianki. Na tle wysokiego ceglanego kościoła stoły zastawione doniczkowymi wrzosami i bukietami kwiatów. Obie animatorki zaglądają do różowego telefonu trzeciej kobiety. Kolejna kobieta w czarnej puchówce. Przed stołami poprawia wrzosy. Jej dłoń przesuwa słomiany krążek. Od lewej nadchodzą trzy kobiety w kurtkach i czapkach. Uśmiechają się, rozmawiają. Kobieta w zielonej czapce pochyla się przy stole. Wpisuje się na listę obecności. W żółtym płaszczu mężczyzna z dużym czarnym aparatem pochylony z bliska fotografuje wrzosy, bukiety na stole. Dookoła stołów przechadza się coraz więcej osób w różnym wieku. Dzieci, dorośli, emeryci. Z mikrofonem w dłoni przemawia Katarzyna Pawlak. W drugiej dłoni przyozdobiony białymi kwiatami duży wianek. Kolejny mniejszy wianek ozdobiony wrzosami. Przy kobiecie z prawej asystuje Lidia Korzeniowska-Drapacz. Prezentuje duży wianek. Na stole plastikowa skrzynka. W niej krótkie gałązki tui. Za skrzynką po lewej kolorowe wstążki, nożyczki. Zgromadzeni dookoła stołów uczestnicy słuchają kobiety z mikrofonem. W jej drugiej dłoni wiklinowy kosz z suszonymi roślinami. Kobieta w czarnej puchówce wybiera gałązki tui. Kolejne ujęcia. Uczestnicy słomiane krążki oplatają zielonym, miękkim drucikiem. Pod drucikiem układają fioletowe i różowe wrzosowe gałązki. Dłoń sekatorem ucina gałązki wrzosu. Zielony drucik oplata na słomianym krążku krótkie gałązki miedzianych i białych suszonych kwiatów. Na stole chaos porozrzucanych gałązek i kwiatków. Wokół stołu skupieni twórcy wianków. Katarzyna Pawlak z dużym wiankiem o białych kwiatach pozuje do zdjęcia. Za aparatem mężczyzna w żółtym płaszczu. Dynamiczny montaż. Ujęcia przyspieszają. Wianki w dłoniach uczestników nabierają finalnego kształtu. Dłonie z wrzosem. Niemal ukończony wianek z miedzianymi kwiatkami. Suszone, puszyste kwiatki. Córka w czapce pomaga mamie oplatać wianek drucikiem. Kobieta w zielonej czapce przebiera wśród porozrzucanych na stole gałązek. Sekatory tną suszone kwiaty. Brodaty mężczyzna w skupieniu oplata wianek drucikiem. Jego praca z gałązkami wrzosu. Za plecami pracujących przechadza się fotograf w żółtym płaszczu. Na oczach ciemne okulary. Pochyla się nad stołem, robi zdjęcia telefonem. Z góry widok na kolejne pracujące dłonie. Wianki w kolorach zieleni, różu, czerwieni, żółci i bieli.
Przy jednym duża kokarda wykonana z brązowej, jutowej wstążki. Kolorowe wstążki i tasiemki w dłoniach uczestników. Na wiankach lądują kolejne żółte, pomarańczowe i różowe kokardy. Katarzyna Pawlak uśmiecha się do kamery. Lidia Korzeniowska-Drapacz ucina duży fragment jasnej wstążki. Kobieta w zielonej czapce telefonem robi zdjęcia swojej pracy. Uśmiecha się do nas. Kobieta w szarej kurtce zabiera swoje dwie prace. Odchodzi na prawo. Uśmiechnięte twarze dwóch uczestniczek. Po prawej kobieta w okularach nożyczkami przycina materiałową wstążkę. Suniemy w górę nad ułożonymi na stole wiankami. Kobieta w zielonej czapce i jej koleżanka w szarym bezrękawniku uśmiechnięte odchodzą na lewo. W dłoniach wianki. Na bruku białe buty, przy nich miotła. Energiczne pociągnięcia omiatają resztki suszonych roślin. W dłoni mała szczotka. Resztki ze stołu lądują w czarnym worku. Trzymanym w dłoni bukietem suszonych roślin macha do nas siwowłosa uśmiechnięta kobieta. Kolejne dwie odwracają się i odchodzą. Wyciemnienie. Idymy na plac. Warsztaty plenerowe. Prowadzenie warsztatów Lidia Korzeniowska-Drapacz, Miejski Dom Kultury Koszutka w Katowicach, animator działań kulturalnych projektu. Katarzyna Pawlak, Miejski Dom Kultury Koszutka w Katowicach, animator działań kulturalnych projektu. Film i zdjęcia Patryk Kocon. Opracowanie graficzne Monika Jureczko, Miejski Dom Kultury Koszutka w Katowicach, animator działań kulturalnych projektu. Opracowanie i konsultacje Studio Opisz Mi. Czytał Bartłomiej Olszewski.